Odkrywa zaskakujące karty. Przed nami kilka dni słonecznych i ciepłych, ale ideałów nie ma, więc noce i poranki zimne i mgliste. Najzimniej tej nocy będzie w południowej połowie Polski, natomiast na mgły uważajmy na wschodzie i na północnym wschodzie. A co przyniesie dzień? Dużo słońca i temperaturę w każdym regionie powyżej 10 stopni. Najcieplej ma być na Dolnym Śląsku nawet do 15 stopni, ale poranek też zaskakująca karta. Prawdopodobnie za tydzień w środę w Polsce zrobi się zimowo. Monika Andrzejczak, dobry wieczór. Słonecznie, ciepło i bez opadów. To taka skrócona prognoza pogody do końca tygodnia. Dopiero w weekend zaczną się zmiany. Polska znalazła się w zasięgu wyżu, który rozciąga się od Hiszpanii i Morza Śródziemnego aż po Białoruś i Bałkany. W ciągu najbliższej doby wspomniany układ wyżowy przesunie się trochę na wschód i tak utrzyma się przez kilka dni. Dni, które będą słoneczne i ciepłe jak na listopad, bo powietrze z południowego zachodu zapewni nam temperaturę powyżej 10 stopni. Ale ideałów nie ma. W tych warunkach noce i poranki miejscami mogą być mgliste, a nawet z przymrozkami, zwłaszcza na południu Polski. To ciepło z nad Półwyspu Iberyjskiego daje się odczuć nawet w Londynie, gdzie jutro na termometrach ma być niewiele mniej niż w Madrycie. W Oslo i Sztokholmie też jeszcze łagodna temperatura, ale na północ od tych miast robi się już zimniej. A w Polsce noc chłodniejsza od minionej, co najbardziej odczują mieszkańcy południowej połowy kraju, bo tam ma być najpogodniej, więc nad ranem spodziewamy się od stopnia do 4, a w karpackich i sudeckich kotlinach możliwe spadki nawet do -3. Im dalej na północ, tym więcej chmur, więc i temperatura nieco łagodniejsza. Uważajmy na mgły, będą się tworzyć głównie na wschodzie i północnym wschodzie. Wiatr słaby, więc mogą poważnie ograniczyć widzialność. Zatem poranek we wschodniej części pewnie jeszcze będzie mglisty. Plus jest taki, że te mgły powinny szybko się rozproszyć dzięki słońcu, którego z każdą godziną ma być coraz więcej. Na południu kraju wręcz czyste niebo. A to temperatura, jakiej spodziewamy się około 10. Kilka godzin później można przecierać oczy ze zdumienia. Dużo słońca i do 15 stopni. Trochę chłodniej na północnym wschodzie, bo tam pojawi się nieco więcej chmur, ale bez deszczu. Mocniej powieje tylko nad morzem. To południowy wiatr. Ciśnienie wysokie i bez większych zmian. W czwartek i piątek dalszy ciąg wyżowej pogody, czyli nadal słonecznie i ciepło od 11 do 15 stopni. Jednak noce i poranki rześkie, do tego miejscami na wschodzie kraju mogą być mgliste. Wiatr z południowego wschodu silniejszy nad morzem i w górach. W sobotę, po dłuższej przerwie, pierwszy deszcz pojawi się w południowo-wschodnich województwach. W pozostałych regionach jeszcze dużo słońca i nadal ciepło. W niedzielę już więcej deszczowych chmur w południowej części Polski i tuż przy zachodniej granicy. I to już będą mocne opady, które w poniedziałek obejmą niemal cały kraj. I na koniec jeszcze jedno zaskoczenie. Za tydzień w środę może być wręcz zimowo.
Do zobaczenia. Monika Andrzejczak, witam Państwa. Do końca tygodnia dni będą słoneczne i ciepłe, jak na miarę listopada. Dopiero w weekend zaczną się zmiany, ale noce i poranki rześkie i miejscami nawet mgliste. Z wtorku na środę już chłodniej niż poprzedniej nocy, co bardziej odczują mieszkańcy południowej połowy kraju, tam od stopnia do 4, a to dlatego, że w tamtych regionach będzie pogodniejsze niebo. Im dalej na północ, tym więcej chmur, no i temperatura nieco łagodniejsza. Uważajmy na mgły, wiatr będzie słaby, więc poważnie mogą ograniczać widzialność we wschodnich i północno-wschodnich regionach. Silniej powieje tylko na wybrzeżu. A co przyniesie dzień? Poranek na pewno będzie mglisty na wschodzie i na północnym wschodzie, ale te mgły powinny szybko zanikać dzięki słońcu. A słońca powinno być naprawdę bardzo dużo. Najwięcej na południu, na zachodzie Polski, ale też i z każdą godziną coraz więcej na północnym wschodzie, choć tutaj nieco więcej chmur utrzyma się jednak w ciągu dnia, co oczywiście odbije się na temperaturze. Tu 11 stopni, im dalej na południe i południowy zachód, tym cieplej, nawet do 15. Wiatr słaby, silniejszy tylko na wybrzeżu. Ciśnienie dość stabilne, wysokie na warszawskich barometrach zobaczymy 1011 hektopaskali. Czwartek i piątek przyniosą bardzo podobny typ pogody, czyli poranki na pewno będą rześkie i mgliste, przede wszystkim na wschodzie Polski. Wiatr silniejszy tylko nad morzem i w górach. No i ta temperatura w granicach od 11 do 15 stopni. Pierwszy deszcz pojawi się na południu Polski w sobotę. Do zobaczenia.